Witam Was w kolejnym filmiku. Tutaj mamy Sonię. I będzie dzisiaj tester przysmaków. Dzisiaj będziemy testować te przysmaki. Jest to z Puriny, Friskies. Tak, tak jak widzicie nazwę na opakowaniu. Tu Wam przybliżę skład. Tak, Sonia obydwie już wąchają. Bo dzisiaj mamy dwóch testerów. Tylko nie chcemy się wyostrzyć. Co już chcesz? O, tak, Sonia mnie tutaj pcha już, żebym... Chyba się już w miarę wyostrzyło. Tak, chyba już widać. I będę to już otwierać. I wygląda w środku to tak. I tak, tutaj idzie już jedna. Poczekaj chwilę. Więc są to takie kostki. Takie kółeczka. Już chcesz? To dostaniesz to kółeczko. Tu moja Sonia. Masz, ta jest głodna. I jeszcze Wam pokażę takie kwadraciki mamy. Jeszcze są takie kwadraciki. Moja Sonia dostała taki kwadracik. I zobaczymy, czy zje. Tak, spadło jej. I zobaczymy, czy sobie to zje. Na razie bliżej, ale nie wiem, tak średnio. Yy, więc tutaj damy taki kwadracik, zobaczymy, czy zje. Tak, jej to bardzo smakuje. Tak, jeszcze zje ten, co Sonia zostawiła. No więc w środku wygląda to tak. Jest to w trzech formach, czyli takie kosteczki, kwadraciki i kółeczka. Jeszcze mojej Soni zobaczę, czy zje takie kółeczko może.
Chcesz, Sonia? Nie, ona chyba nie chce. No i tak jak wam pokazałam, tak wygląda. I kosteczki, trójkąciki, takie kółeczka. Nie jest tego aż tak dużo. Tutaj już ta Sonia trochę zjadła. Może mi jeszcze coś dać. Chyba że tu Sonia chcesz kostkę? Więc tutaj jednemu pieskowi smakuje, drugiemu nie bardzo. Znaczy Sonia może to potem tak zje, ale nie tak chętnie. One czekają. Jeszcze zobaczę, jak na przykład przełamę. No to moja Sonia sobie wzięła. No więc ona tam już teraz zje sobie. I ona, czyli dla niej to jest chyba po prostu za duże. No bo ona jest małym psem, więc dla niej tak na przykład coś, co jej tak średnio smakuje, jak jest takich wielkości większych, to dla niej to jest za duże. Więc no mojej Soni będę po prostu to kruszyła na mniejsze części i myślę, że ona będzie to jadła. Chyba nie aż tak chętnie jak do treningu, żeby tego używać, ale może i to będzie smakowało. I myślę, że w tym filmiku to już wszystko, bo chyba jako na tester wyszedł taki trochę długi. Więc ym, do zobaczenia w kolejnych filmikach. I oczywiście y, klikajcie łapki w górę, ym, komentujcie i subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi. I do zobaczenia w kolejnych filmikach. Ja wam moją Sonię jeszcze pokażę.